Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj, jak widzicie, w trochę innej roli postaram się przepytać naszego gościa, który zgodził się odpowiedzieć na nasze sławne pięć pytań do. Zaprosiliśmy pana Marka Bernaciaka z firmy Italcolor, Italcolor, przepraszam, który jest doradcą technicznym i, i mam nadzieję, że krótko, zwięźle i przystępnie y, odpowie nam na zadane przez Was pytania. I chciałam zacząć od pytania, y, które tak naprawdę nie jest ważniejsze czy mniej ważne. Chodzi o to, czy pani Ania, czy ktoś pod nickiem Ania napisał, czy można, a jeżeli tak, to czym pomalować pod lakier poliuretanowy, aby zlikwidować porowatość drewna dębowego wewnątrz pomieszczenia.
Jest taka możliwość, żeby taki efekt uzyskać, należy stosować produkty czy lakiery poliestrowe. Produkty poliestrowe mam tutaj przed sobą element, gdzie w środkowej części mamy drewno dębowe, właśnie zalane, zalane na gładko. Jest to efekt dosyć modny, dosyć modny w ostatnim, w ostatnim czasie. Żeby takie coś uzyskać, należy zastosować podkład poliestrowy. Jest to jedyna grupa produktów, dzięki którym można uzyskać taką grubość powłoki, żeby porowate drewno dębowe czy jesionowe, żeby zalać na gładko. Są to produkty przeznaczone dla profesjonalistów i nakłada się te produkty tylko i wyłącznie natryskiem. Nie ma możliwości nakładania tych produktów pędzlem czy pistoletem. Aby, aby uzyskać taki efekt, należy na metr kwadratowy nanieść około pięćset, czterysta, pięćset gram podkładu poliestrowego na metr kwadratowy, po to, żeby, żeby właśnie duże pory w dębie, żeby zalać na gładko. Po wyschnięciu takiego podkładu, a schnięcie trwa około dwudziestu czterech godzin, możemy nanosić na taki element dowolny lakier. Tu akurat mamy naniesiony lakier w połysku, natomiast równie dobrze możemy nanieść lakier matowy, matowy, ale punktem wyjścia jest właśnie podkład poliestrowy, który nam zaleje, zaleje pory. Jest taka możliwość, takie produkty są dostępne w firmie Italcolor we wszystkich regionalnych oddziałach.
Drugie pytanie yy, od Wojtka. Trzy lata temu pomalowałem pod z drewna sosnowego lazurą, dwie warstwy koloru i jedną bezbarwną. Niestety wszystko popękało i złuszczyło się. Yy, nie chciałbym czyścić do gołego drewna, tylko zmatować powierzchnię. Czym pomalować, aby nie stało się to samo?
E, ideę pytania rozumiem, natomiast nie ma tu odpowiedzi, która zadowoli naszego, e, naszego forumowicza, tak można powiedzieć.
Tak pomyślałam, bo tyle pytań po prostu mm, przez moją głowę wiele razy przeleciało, czym pomalować coś, żeby zabezpieczyć w stu procentach, ale chyba
Znaczy, ta moja wątpliwość bardziej wynika z tego, że nie ma możliwości, żeby powłokę, która nazwijmy to łuszczy się, która jest w złym stanie, żeby nie trzeba było szlifować do zera i, i żeby łatwo wybrnąć z sytuacji. W takim przypadku nie uda nam się uniknąć szlifowania do zera, tak jest moje zdanie, choć musiałbym te elementy zobaczyć, bo łatwiej by mi było w takiej sytuacji się wypowiadać, ale trzeba założyć, że te elementy należy zdemontować, dokładnie wyszlifować i zastosować dobrą, prawidłową technologię, technologię malowania elementów na zewnątrz. Tutaj są dwie albo trzy grupy produktów na rynku, przy czym zakładam, że, że forumowicz chce w własnym zakresie to, to zrobić, to jest, to w takim wypadku w grę wchodzą albo technologie bazujące na olejowaniu, olejowaniu drewna na zewnątrz lub na bazie impregnatów, impregnatów rozpuszczalnikowych lub wodnych do, do nanoszenia pędzlem. Tak czy owak, żeby albo stosować oleje, albo stosować impregnaty rozpuszczalnikowe czy wodne, należy bezwzględnie to drewno przeszlifować do surowego i wtedy stosować całą prawidłową technologię zalecaną przez...
tutaj była użyta lazura, czyli ona też na bazie oleju, przypuszczam, ale jeżeli ktoś y, zrobiłby coś takiego, ale nie użył lazury i wtedy musimy to zeszlifować do gołego, nie ma jakiejś obawy, że potem następny nanoszony środek wejdzie w jakąś tam reakcję z resztkami, które mimo wszystko zostaną w drewnie?
Myślę, że nie, myślę, że nie, natomiast największą uciążliwością tutaj jest szlifowanie tego materiału do zera, natomiast nie będzie takiego problemu.
Okej. Idzie nam szybko. Pytanie numer trzy e, od Piotra. Czy drewno termalizowane, z którego są deski tarasowe, należy zabezpieczyć jak normalne drewno? Chodzi szczególnie o olejowanie. Czy są jeszcze jakieś inne sposoby? A może w przypadku takiego drewna nie jest to w ogóle konieczne?
Drewno modyfikowane termicznie należy zabezpieczać w taki sam sposób, stosowane na zewnątrz, na przykład na terasy, należy zabezpieczać w taki sam sposób jak drewno e, typowych polskich gatunków czy drewno egzotyczne. E, drewno termo, e, obrabiane termicznie.
My chyba mamy próbkę. Yy,
Tak, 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 mamy próbkę.
tam leży. Bo w ogóle wydaje mi się, że może jeżeli możesz powiedzieć dwa słowa dosłownie, co to jest w ogóle drewno obrabiane termicznie?
Jest to produkt stosunkowo na rynku, stosunkowo młody na rynku, nieznany dla wielu, wielu stolarzy, dla wielu ludzi z branży. Technologia obróbki, jest to technologia obróbki termicznej polskich gatunków drewna, czy europejskich gatunków drewna, na przykład jesionu, na przykład dębu, na przykład akacji. Obróbki w temperaturze w przedziale sto osiemdziesiąt do dwustu dwudziestu stopni Celsjusza, w wyniku której uzyskujemy Wzrost właściwości estetycznych drewna oraz wzrost odporności na czynniki atmosferyczne i wzrost niektórych właściwości fizyko, fizykomechanicznych. W praktyce stosowanie tego drewna w praktyce, w praktyce drewno stosuje się na elementy elewacyjne, na elementy tarasowe, na meble ogrodowe, gdzie, gdzie wymagamy jak największą odporność na czynniki atmosferyczne, na czynniki zewnętrzne. Do tej pory wzorcem, czy niedościgniętym wzorcem było drewno egzotyczne, które ze względu na swoją cenę było stosunkowo rzadko stosowane. W tej chwili europejskie gatunki poddane takiej obróbce zbliżają się swoimi właściwościami związanymi z odpornością na czynniki atmosferyczne do gatunków egzotycznych. Natomiast nie zmienia to faktu, że tarasy, elewacje czy meble ogrodowe wykończone z takiego drewna należy zabezpieczać olejem, na przykład głównie to są technologie bazujące na olejach czy na impregnatach i olejach stosowanych na, na zewnątrz.
Czyli przez tą obróbkę drewno egzotykiem się nie staje.
Ma,
Po prostu yy, nabiera inną barwę i to w zależności od długości, yy, jak to powiedzieć, od długości trzymania, czy od wysokości temperatury?
ma, znaczy, ma lepsze właściwości
Nie, od długości, tak? W jakiej, yy, od czasu.
od czasu obróbki, od temperatury, ma właściwości lepsze niż materiał wyjściowy, na przykład, na przykład jeśli na przykład dąb niż akacja, natomiast nie zmienia to faktu, że jest to nadal drewno, które należy zabezpieczać e, na przykład olejami.
I też kolor się zmienia, tak? Ale...
Dużą zaletą, tak,
Przepraszam, przerwę, bo zastanawiam się nad jedną rzeczą. Jesion, bo na własnej skórze przekonaliśmy się z mężem, nie nadaje się totalnie na zewnątrz. Obrobiony termicznie może być stosowany jako deska tarasowa?
może być, natomiast nie w wersji surowy, tylko w wersji olejowany. I tu wyraźnie muszę powiedzieć o, o jednej wadzie tego, tego materiału, gdybyśmy go nie wykończyli. Dosyć szybko drewno, na przykład jesionowe, ale generalnie obrabiane termicznie, czy to termodrewno, termojesion, ulega zszarzeniu, czyli bardzo ładny efekt estetyczny, który mamy wyjściowo, tak jak tutaj na tym elemencie. Dosyć szybko przy ekspozycji na zewnątrz, dosyć szybko takie drewno szarzeje, bladnie ten efekt, dlatego należy zabezpieczyć je na przykład olejami barwiącymi. Tutaj mam przed sobą próbkę takich olejów przeznaczonych na zewnątrz. Są to oleje, oleje pod marką Color Wood dostępne w oddziałach Italcolor w całej Polsce. Gorąco taką technologię polecam. Tak temat wygląda.
Czyli wracając do pytania, takie drewno należy zabezpieczyć i, i tu olej w, chyba szczególnie polecany, jeżeli chodzi o, o elewację, o tarasy, nie?
Należy. Tak.
Na zewnątrz.
Dwie, dwie warstwy oleju lub druga technologia, jedna warstwa impregnatu, druga warstwa oleju.
Dwie... Mhm.
Zalecam, bazując na swoim doświadczeniu, oleje podbarwiane, które sprawiają, że pigmenty w nich zawarte sprawiają, że takie elementy mają większą odporność na światło, czyli czas między poszczególnymi, czas między mm, renowacją jedną a drugą można wyraźnie wydłużyć.
I, i przez, no bo słyszałam, że co roku tak naprawdę powinno się olej yy, odnawiać.
Tak.
Nie będzie efektu startego koloru? Jeżeli yy, olej użyjemy z jakimś barwnikiem, nie, nie zdąży się coś takiego stać?
Nie, nie, nie. Olej ma to do siebie, że nie daje powłoki, czy nie pozostaje na, na powierzchni, ale wnika, wnika w strukturę, więc myślę, że te pigmenty wycierane nie będą. Natomiast trzeba tu wyraźnie powiedzieć, że mniej więcej raz w roku trzeba ponowić proces, czy, czy technologię olejowania, żeby to drewno odświeżyć i ponownie zabezpieczyć.
I to też ponownie zabezpieczamy też dwa razy olejując. Czy już wtedy możemy tylko jedną warstwę położyć?
Je, jedna warstwa spokojnie starczy, dlatego że, dlatego zakłada, że przy pierwotnym malowaniu malujemy dwie warstwy, natomiast przy konserwacji, która na przykład się odbywa raz w roku, wystarczy spokojnie jedna warstwa poprzedzona delikatnym matowaniem papierem ściernym.
A to jeszcze zadam pytanie, chociaż to się tro- trochę nam rozciągnie w czasie, ale a co jeżeli mamy drewno za bardzo wilgotne i olejujemy? Wtedy może się coś stać niedobrego?
E, może powiem tak, e, powinniśmy termin czy czas, kiedy olejujemy, dobrać tak, żeby drewno było stosunkowo suche.
Czyli procentowo?
Czyli, czyli na przykład, jeżeli to jest e, nowe, e, nowe elementy, to powinna być wilgotność w przedziale piętnaście do dwudziestu procent, natomiast jeżeli jest to taras czy elementy zewnętrzne, to dobrze coś takiego przeprowadzić na przykład w miesiącu sierpniu, gdzie mamy jeszcze pewność, że to drewno jest stosunkowo suche, a nie w miesiącu na przykład marcu, gdzie, gdzie po zimie te elementy mogą mieć dosyć dużą wilgotność i, i przez to może być problem z olejowaniem.
Okej, dziękuję.